Do wszystkiego.
Trzeci koncert 20. Festiwalu Muzyki Romantycznej. Trzy akordeony na scenie i trzech akordeonistów na scenie. To znak, że przed nami zespół Motion Trio. Dobry wieczór, panowie.
Witamy serdecznie. Dobry wieczór.
Ponownie w Skierniewicach, mogę tak powiedzieć, bo już graliście na skierniewickich scenach, wróciliście, to znak, że chyba wam tutaj dobrze.
Bardzo dobrze. To już trzecie nasze spotkanie z cudowną publicznością, z organizatorami. No i muzyka romantyczna, bo jest taka idea u nas i przyświeca nam, żeby akordeon pokazywać też w sposób romantyczny, nie tylko jak on jest powszechnie znany jako instrument taki bardzo streetowy, albo w drugą stronę używający takich bardzo współczesnych środków do wyrazu. Wiele osób nie wie, ale dzisiaj są cztery utwory, które wykonamy po raz pierwszy. Trzy Chopiny, jak mówiąc kolokwialnie, jeden Massenet. Także dużo się będzie ciekawego działo również dla nas. Jest to też duże przeżycie dla nas jako artystów. Mamy wrażliwe dusze, wrażliwe, romantyczne i to, co piękne, dobre i prawdziwe, da się wydobyć z akordeonu.
Romantyczne. Romantyczne, tak.
O tym wiedział Chopin, wydobywając cudne dźwięki z fortepianu. Ale my wiemy to samo o akordeonie i ta wizja nam przyświeca. I myślę, że publiczność się tym zarazi.
Myślę, że przekonamy się już niebawem, że będzie romantycznie, muzycznie, no i pięknie. I witamy w Skierniewicach i czekamy na wasz koncert, panowie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.